Brandon
Brandon Browning, 25 lat, penetrująca rana klatki szpikulcem do lodu, 50 fentanylu, GCS 15 stabilny i zakochany. Nie ruszaj się, twoja partnerka jest w drodze? Nie jesteśmy razem. Poznałem ją rano. Do jedynki. Pomożemy ci. Niewielki krwiak opłucnej po lewej. Zróbmy USG, żeby ocenić serce. Jestem. Ktoś go dźgnął? Nadział się na szpikulec. Sam się dźgnął? Już rozumiem, co znaczy, że miłość odbiera rozum. Poznał miłość życia. Odjazd. Kolejny. Stałem za barem na firmowym brunchu. Podniosłem wzrok i zobaczyłem dziewczynę moich marzeń. Brak krwotoku. Najlepsze 17 minut mojego życia. Krótko, żeby kogoś poznać. Była w Japonii. Ma koty i kolekcję robaków. Ideał. Tomografia potwierdziła zapalenie uchyłka. Śrubokręt? Szpikulec. Miłość go ogłupiła. Warren, skup się. Podaj antybiotyki pani Grady i wróć na radiologię. Trafił tylko w płuco. Bardzo blisko serca. Milin, tomografia. Zawiadomię ich. Jak nasz Romeo? Dobrze. Zaangażował się bardziej niż ona. Każda potwora znajdzie amatora. Niektóre kilku, przyganiał kocioł. Mieszacie przysłowia. Mamy zdjęcia. Wygląda na to, że szpikulec przebił łuk aorty zstępującej. Spójrzcie tutaj. Wokół miejsca wbicia utworzył się krwiak. I nie ma krwotoku? Szpikulec zatyka ranę. Jeśli go wyjmiemy albo poruszymy, pacjent może umrzeć. Jak go przewieziemy? Jeśli ktoś na nas wpadnie, umrę? Zaczniesz krwawić i przewieziemy cię na operację jak najszybciej. Boże, będziemy ostrożni. No, nie wiem. Jechałeś karetką, a potem windą. Jestem pesymistką, ale widzę spore szanse. Nie ma powodu myśleć inaczej. A potem będziesz szczęśliwy z...
What is her name?
Jak jej na imię? Nie wiem. Nie spytałem. Miałem 17 minut. Brandon, uspokój się. Musisz nam zaufać. Dobrze. Spokojnie. Wszyscy z drogi. Na mój sygnał ja wyznaczam tempo.
Okay. All right. We got you.
Będzie dobrze.